Teraz sobie zjeżdżam, a jestem na dziesiątym metrze, ale wiem, jak będę wracał, to będę cierpiał. Tak, wcześniej jeszcze nie, nie rozpocząłem swojego nagrywania i witania się z Państwem. Witam Was serdecznie. Dzisiaj około, około stu czterdziestu kilometrów. Dzisiaj jestem w Krakowie i na wstępie od razu przepraszam za dźwięk, ale niestety padł mi adapter do mikrofonu i nie mogę używać zewnętrznego mikrofonu. Muszę nagrywać z tego, który jest w GoPro. A, może, może coś z tego będzie. Wybieram się na wiślaną trasę rowerową K O K, czyli Kraków, Oświęcim, Kraków. O, tu będę podjeżdżał chyba. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa i nagrywać tam, gdzie nie będę zjeżdżał. Aż nie chcę myśleć, ile będę podjeżdżał na powrót. Chyba sobie znalazłem najwyższy punkt Krakowa. Jeśli się mylę, piszcie w komentarzach. Manfred, nie masz pojęcia, gdzie jest najwyższy punkt w Krakowie. Miejscowość Skawina. I tu też dotarła jesień, jak widzicie. I jadę już ścieżką rowerową, choć wczoraj jak planowałem trasę, to znalazłem taką ortodoksyjną, ortodoksyjny plik G P X, żeby jechać tylko i wyłącznie asfaltem. Troszkę go tam zmodyfikowałem i poprowadziłem drogę zielonymi ścieżkami, gdzie jest oznaczenie, że to jest droga dla rowerów. Jeśli to nie będzie asfaltowa, no to trudno. Może mi się uda objechać. Póki co dziesiąty kilometr.
Przepraszam za to, za to pikanie, ale ja się już przyzwyczaiłem. Velo Skawina. Pierwszy raz jadę sobie tędy. Oczywiście tam pojechałem górą, się zgubiłem. Dobrze, że zauważyłem, że tu prowadzi ścieżka rowerowa. W czym jest problem? Problem jest w tym, że teraz ja, jadąc do Oświęcimia, wiatr mi wieje w plecy. No i jak będę wracał, to będzie to walka ze zmęczeniem i z wiatrem. O kurczę, ale ekstra. Pewnie tutaj jest hodowla małż. Przyjmijmy na potrzeby tej wycieczki, że tak jak blisko Wenecji, tak tutaj jest gospodarstwo małżowe. Podobno z Oświęcimia do Krakowa jeżdżą pociągi. Jakby mi się czasem nie chciało wracać, to sobie kupię bileta na rower i na siebie. Ale póki co piętnasty kilometr do końca sto dwadzieścia siedem. A w sumie dzisiaj w pionie będzie około siedem siedemset metrów. No także nie ma bidy. No i co? No. Co to takie porobione jakieś, nie do końca, fuszerka, dziadostwo. Jakieś pięćdziesiąt metrów. Mniej więcej było tego drobnego siutru wyjeżdżonego środkiem, także nie ma, nie ma tragedii. Proszę Państwa, nie pożegnałem się z Wami wczoraj, jak to zwykle bywa. Bateria padła, powerbank padł, wszystko padło. Nie było szans powiedzieć z górskim hej, do zobaczenia. Także dzisiaj nadrabiam tą zaległość. Dobrze, że sobie przypomniałem przed chwilą. dziewiętnaście stopni, zimno jak cholera. dziewiętnaście stopni jesienne, zawsze powtarzam, jest dużo zimniejsze jak dziewiętnaście stopni na wiosnę. Ciągnie mi tam po nogach. Mam nadzieję, że się jakiegoś reumatyzmu czy innej cholery nie nabawię. A jak już będzie strasznie zimno, to sobie ubiorę nogawki.
Powiem wam tak, udziadowane to Velo Skawina. Takie. No jak tu jechać, no? Ej, trzeba się zawrócić, no. Takie. No trudno. Jak ja się dostanę tam na drugą stronę. Króca bomba. Lipa. Nie wiem, jak prowadzi ta wiślana trasa rowerowa, ale chyba coś poknociłem, bo jeśli ona cały czas idzie od Krakowa, to mogłem nią jechać, a nie tym skawińskim welakiem. No nic, póki co jestem na chyba wiślanej trasie rowerowej i podążam w stronę Oświęcimia. Więc co to kukurydzy nie zbierają? Nie opłaca się? Lubię kukurydzę. O! Już tu coś tam rzeczkę było widać. Rowerowy szlak Doliny Karpia. Karpie tu pływają? Obszar Natura dwa tysiące, Dolina Dolnej Skawy, czternaście kilosów. Krzyż Pokutny Bachowice czternastego wieku, piętnaście kilometrów. Jeszcze daleko. Dolina Karpia. Pętla osiemdziesiąt sześć kilometrów. Puścimy chłopa, niech se autem jedzie. Dobra, jedziemy za nim. Co tu dalej? O kurczę, ale ekstra. No niech se chłopisko jedzie, bo wlecze się jak smród po gaciach. Przejeżdżam sobie Wisłę na drugą stronę. Puścimy samochody.
A nie, dziękuj chłopie, nie masz po co, bo to będziesz dziękował. Kurczę, jakaś tama elektrownia wodna Łączany. Ścieżka ornitologiczna na kanale wodnym Łączany. Jedziemy na ścieżkę? Nie, bo chyba spływ jest. A nie. No zobaczymy. trzydziesty piąty kilometr do końca. Troszkę ponad sto. I zbliżam się do miejscowości Rosół. Nie. Rusocice. Przepraszam, myślałem, że jest Rosół. O, ale ekstra teren. U, ja sobie tutaj skręcam w lewo.
My heart was dead, cold in my chest, a stone in my flesh.
Tak jak prowadzą znaki.
But grace has a voice that reaches
Przed chwilą były znaki z Wiślanej trasy rowerowej, która skręca w lewo, ale jednak nie zaryzykowałem. Pojechałem sobie tak, jak wyznaczyłem komotem i teraz jadę tutaj. Nie wiem, niebieski szlak jest i rowerek jest namalowany. O, zaraz wam pokażę. Ja jakoś tam nie ufam, pewnie będzie po jakichś chaszczach, szutrach.
the scarlet
To może lepiej taką dróżką bez zastrzeżeń. Proszę bardzo. Wapienna ulica z asfaltu. No na razie jedzie się przyjemnie. Nie jest to, kurczę, ścieżka taka stricte, ale jest bardzo dobry i dobry asfalt. Także póki co nie narzekam. Byłem zobaczyć tam na wałach, no ale niestety tam w ogóle nic nie tknięte. Także nie wiem, kiedy tu w ogóle ruszą prace, jak w ogóle ruszą. Jadę już chwilę od Krakowa. Cały czas tu nad głową samoloty latają.
O, ktoś, kto tu mieszka, to musi mieć wesoło. A jak widzicie, po chwili kluczenia dość fajnymi drogami jestem już na ścieżce, a przede mną jedzie koń. Kadencja, no myślę dziewięćdziesiąt pięć. Teraz trochę je-, jechałem jakby w stronę Krakowa. No to czuję, że powrót będzie niezły pod wiatr. No ale coś za coś. Teraz mi się jedzie przyjemnie, a na powrót trzeba będzie deptać. Jadę za gościem na psychiczne wymęczenie. Tam spogląda sobie w lusterku, sobie myśli, e, nie dogoni mnie. A on nie wie, że to podhalański koń. Podhalański kucyk Manfred. Ale już tu chyba kiedyś jechałem. Przypominam sobie tą trasę. Nie odpuszczam chłopa. Kontakt wzrokowy. W odpowiedniej chwili przycisnę. Ja będę jechał po drugiej stronie. Żebym miał gumiaki, to bym tu przeleciał na drugą stronę. By się chłopina zdziwiła, jak to. No ale niestety trzeba gonić gościa. Jak go wyprzedzę, to siądzie mi na koło i się będzie za mną wlókł, kuźwa. Więc co tu zrobić? A jak zostanę, na przykład gdyby, że niby chcę sobie zdjęcie zrobić, to się będzie śmiał, że nie wytrzymałem jego tempa. Tak źle, tak niedobrze. Doradźcie, co robić. Zajrzymy, gdzie chłop jest? Powiedzcie mi, jest? Czy go nie ma? Piszcie w komentarzach, czy był, czy go nie ma. Chłop jedzie za mną, ale pół kilometra. Ale jest cudnie. Jasny gwint.
Takie proste mogą niedoświadczonego, narwanego szosowca konia denerwować. Ja już jestem stary. Jak widzę, że jest taka długa prosta, to po prostu strzelam klimkę i za chwilę się ocknę jak nowonarodzony. O, nieźle to wygląda. Kurczę, nie wiem, co to za miejscowość. To Oświęcim, ale Babice gmina Oświęcim. No i ja tutaj widzę, że powrót. Velo albo dalej gdzieś idzie. Kolarz za mną nie jedzie. No i cóż, nie wiem, czy to będzie powrót, czy, czy jeszcze gdzieś, ale chyba tak, bo już jest siedemdziesiąt, równe siedemdziesiąt dwa kilometry, czyli jestem na połowie trasy. Czyli pewnie wracam. Tylko na takim łączniku. Dalej jadę w stronę Oświęcimia. Chyba za wcześnie sobie pomyślałem, że to już jest koniec i wracam. Także póki co zakochana para Jacek i Barbara. Póki co jadę dalej, przed siebie, czyli w stronę, w stronę Oświęcimia. Żeby kostka była na velo, a to nie jest velo, na W T R. Mijam, przekraczam rzekę Sołę. Muszę szczaić, gdzie ja jestem. Jakieś ogromne zamczysko tu jest u góry. A tu jednak Oświęcim. Czyli troszkę pokluczę po mieście i wracam do Krakowa. A tak po cichu, żeby mnie nikt nie słyszał, żeby mi nie przedziurawili opony. Hej, hej, Podhale! Hej, hej, Podhale! Dlaczego lubię Oświęcim? Bo zajebiste były mecze. Dawniej jeszcze jak chodziłem na mecze Unii z Podhalem. Wielokrotnie przyjeżdżałem na ich lodowisko. Raz nasi wygrywali, raz oni. I mają super basen. Pięćdziesiątkę. Naprawdę basen to jest bajka. Raz tylko pływałem na nim. Jechałem drogą, ale zauważyłem, że w Oświęcimiu mają świetną ścieżkę rowerową. To nie będę robił wiochy. Przyjechałem do większego miasta, trzeba się zachować.
Proszę, takie zjazdy. Ha. Ucz się Zaskalu. A w Zaskalu krawężniki są. Jeszcze jedno z Oświęcimia. Przejechałem dwa ronda, trzy czy cztery przejazdy. Wszyscy kierowcy mi się zatrzymali. Oczywiście no drogą dla rowerów. Także no kultura ha, na szóstkę. Po mojej prawej stronie zakład górniczy Dwory. Nie wiem, co to tam za jeziora są, czy to są po wyrobiskach, ale jest wstęp wzbroniony, że chyba pływać nie wolno. A szkoda. A może się nie znam. Euroregion Beskidy, no proszę. O, ale droga. Ha. Muszę wam to pokazać. Tu jest taki, a tu jest taki. Z Francji. No weźcie tu zróbcie ścieżkę, no rany Julek, tym wałem. Fajna droga, ale właśnie dlatego nie lubię jeździć po siutrach takich. No jak tutaj, telepie mną. Wolę sobie jechać czystym, gładkim asfaltem. Tutaj no nie ma jakoś dziur, ale nie wiem, kto to tutaj, jaki to walec tu jechał i, i równał. Dramat. Dość blisko jestem miejscowości Zator. Na wyciągnięcie ręki mam park rozrywki. Ale moją rozrywką jest jazda po, pod wiatr na Mogilany. Także na razie z parku rozrywki nie skorzystam. O, jedzie wózek do góry. Kurczę. Wiecie, podjadę szybciej. Jasny gwint, ale będą zjeżdżać w dół. Tu będą mieć fajnie teraz. Nie miał kiedy jechać. O masakra. <laughs> Są tam ci. Nie no, muszę się kiedyś przyjechać tutaj, tylko tydzień nie będę jadł. Wyjeżdżam spod sklepu, gdzie robiłem sobie krótką przerwę. Piwko, drożdżówka. I nagrzało mi się wszystko do trzydziestu stopni. Czujecie? trzydzieści stopni. Ile to mamy do końca, koleżko? czterdzieści trzy kilometry. Najedzony, popity, mogę jechać. Jeden z tych odcinków, o których chciałbym jak najszybciej zapomnieć, ale to ja na siłę wybierałem sobie. Niby tutaj jest asfalt, ale taki no kanał łączony. O, dobrze jeździ. Nie, to kawałek było dosłownie sto metrów. Jak w tym kanale jest taka dziadowska woda i ci łowią te ryby, no to te ryby nie będą zdrowe, tylko będą takie jak ta woda. Czy się mylę? Szukasz skrótu. Myślisz sobie, fajna będzie ścieżka, alejka, a tu taki no park asfaltowy, chociaż nie jest najgorzej. sto trzydziesty czwarty kilometr, do końca pozostało mi jedenaście. No i czeka mnie tylko podjazd do góry, choć teraz zjeżdżam w dół, ale za chwilę będę miał tylko podjazd w górę. Bo kuźwa, te żołędzie tak strzelają pod oponami jak u góry jest droga, którą mogłem jechać, to zjechałem tutaj. Ale przynajmniej w ciszy i w spokoju sobie jadę do góry. Krzęcin, ulica Ostra Góra, no nie dziwię się. Ciekawe, jaki tu będzie podjazd. Start i metę wybrałem tak, o jasny gwint. Tak niefortunnie, że najpierw zjeżdżałem, a teraz no niestety muszę to podjechać. czternaście procent, no na takiego Ramola i po stu trzydziestu pięciu kilometrach robi wrażenie. Tak jak powiedziałem, równa dycha do końca.
Przed chwilą było trzynaście procent, a tu na czerwono świeci. No nie wiem, ale zaraz sprawdzę. szesnaście stopni. No nieźle. To był bardzo głupi pomysł. Mogłem sobie zjechać te cztery kilometry. Wiem, że jadą, wiem. Jasny gwint, szesnaście procent, no. Dało mi w kość. Tak wygląda końcówka trasy. Myślę, że... A tak wygląda po tej stronie. Myślę, że warto się tutaj pożegnać. Bo później mam jeszcze troszeczkę podjazdu, to akurat nie będę miał sił. sto czterdzieści sześć kilometrów, siedemset w pionie, jeszcze sprawdzę. Przepraszam, pięćset sześćdziesiąt w pionie. Tak więc no, dość tak. Chodzi o to, że to chyba ostatni mój taki długi dystans. Staram się następne robić krótkie. Góra. Czekajcie, muszę zjechać na bok. Kurwa, masz tyle miejsca, sieroto obrzygana, nie możesz mnie wyminąć. Ej, dej. Yy, ja już nie jeżdżę tyle. <laughs> sto czterdzieści w następnym sezonie. Krótkie dystanse, pod film, żeby była zajawka i tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Hej. Jutro nie jadę na rower. Jutro robię z żoną krokiety z serem i z pieczarkami. Z górskim hej. A jeszcze pod sam samochód trzyma podjazd, no ale już końcówka. Pa.